Patrzcie, co mam. Przewody w oplocie używane za 100 zł. Nie od tego motocykla, ale dopasujemy. Zestaw naprawczy. Jeszcze nie otwierałem, czy to jest to. Mam nadzieję, że to. No i najważniejsza rzecz. Klocki specjalnie sprowadzane z Niemiec. 230 zł. Moim zdaniem to jest bardzo tanio. No, kolejny dzień. Zbliżamy się powoli do końca. Dzisiaj zajmiemy się tyłem. Będę ciął oryginalne siedzenie pod gąbkę, żeby lepiej to pasowało. Wszystkiego i tak się nie da ściąć, więc trochę będzie to... No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie dopasujemy dzisiaj tył. Przód jest dopasowany. Zaciski hamulcowe zabrał Sebastian i dzisiaj mają je czyścić od środka suchym lodem, od zewnątrz szkiełkować i będę je malował. Tak podjąłem decyzję. Oprócz tego dostałem od chłodnego dwa zaciski całkowite. Pewnie jeden rozbiorę i po prostu odzyskam tłoczek, który uległ uszkodzeniu, ten zapieczony. No i tyle. Zadupek przypasowany. <clears throat> Jak widzicie, to będzie oczywiście jeszcze chyba na wkręty zrobione. Tu powycinane. Gąbka do przyklejenia. Muszę zrobić teraz stelaż. Tutaj w to miejsce. Muszę zrobić stelaż. Użyję takiego kawałka blachy. No jest trochę za duże to, ale to było jedyne, co mieli w Castoramie. Coś logicznego, więc czegoś takiego będę teraz rzeźbił. Po prostu stelaż. Seba podobno przyniósł mi zaciski. Są w drugim garażu, muszę sprawdzić. Pokupywałem już, byłem u lakiernika dobrać lakier na razie. Wziąłem jeden biały tylko. Dwa jutro będę miał inne koloru, będę miał jutro dobrane. No i tyle. Lecimy dalej, robimy, kończymy z owiewkami zabawę. Bierzemy się za te hamulce w końcu.
A? Motocykl za rozsądną cenę. Ujęcie pierwsze.
Zobaczcie, zaciski po czyszczeniu suchym lodem. No kurczę, jest ekstra. Powiem szczerze, jest ekstra.
Są, nie wiem, czy on szkiełkował, czy nie z zewnątrz. Trochę wydają się czystsze, ale nie wiem. No dobra. Stelaż metodą chałupniczą zrobiony. Zadupek się bardzo mocno trzyma. Nie jest to piękne, ale to będzie pod spodem, nic nie będzie widoczne. Muszę to tylko trochę obciąć z boku, bo przesadziłem. Zobaczcie. Widzicie? Będzie druga obok śrubka. I będzie pięknie. Wszystko się ładnie trzyma. Siedzenie będzie schodzić normalnie. O. Cyk. Zrobione. To jest na razie na trytytki. Ale zobaczę, co z tym zrobimy. Może tak zostawię, a może jakieś kątowniki metalowe dam tutaj, po prostu zobaczymy. Ważne, że tu się trzyma. Jeszcze będzie spód trzymał, to już w ogóle będzie fajnie. Dzień zakończony. Wszystkie owiewki dopasowane. Tu <laughs> taki kindybał. To jest ten stelaż, który zrobiłem. Motocykl zebrany, owiewki będą malowane. Przyszedł Seba dotrzymać towarzystwa. Luzujemy dzisiaj. Przyniósł mi kostkę do... A co ty masz tutaj?
Trzeba wyciąć dopiero.
Aha, że na takiej piance papier ścierny i trzeć, bo no, trzeba będzie owiewki przetrzeć papierem ściernym przed malowaniem. Git. No i zostały tylko hamulce do zrobienia i tyle. Motocykl gotowy.